No i pierwszy mecz debla wygrany walkowerem. Para była mieszana, taka z U S A i z Anglii, wygrany walkower, nikt nie przyjechał. Tak się też zdarza czasem, jak widać. No i zaraz miksta gramy i szybka akcja, na szczęście hotel jest dosyć blisko. Po koszulkę muszę dymać, biec. Z Olą tutaj ustaliliśmy białą koszulkę, a ja mam tylko czerwoną na debla. Spacerek przyda się, się rozpogodziło, zobaczcie, piękna pogoda. Rześkie powietrze to jest to, rześkie górskie powietrze. To jest miejsce, gdzie można się budzić, tak jest. Jeszcze po saunie, więc wiecie jak jest.
Adaś, nie możemy oddać inicjatywy, pamiętaj, są szybkie lotki, wiesz? Staraj się więcej zrzucać. Bardzo dobrze. Dobry serw, Adaś. Bardzo dobrze. Tak musimy grać. Nie możemy grać w obronie. Dobrze. Adaś, o to chodzi.
No i dobra, szybki wpierdoli do domu. Duńska szkoła to najdłużej. Duńska szkoła, tak to wygląda. To było w celu, wiesz, yy, rozruszania żuchwy. No i dobra, wycieczka wraca po miksie. Przegraliśmy trzynaście piętnaście, duńska szkoła jazdy, tak zwana. Techniczne syny. <laughs> oprócz, oprócz facepalma, to jak skomentujesz, jak się grało? <laughs> Wytrzymałaś nerwowo ze mną, więc gratuluję.
Yy, grało się... To było najważniejsze, tak, wytrzymać psychicznie.
<laughs> Tak, dwa sety ze mną. <laughs>
Nie z przeciwnikami, tylko z partnerem. Tak.
Tak, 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 ale do wspólnego wniosku doszliśmy, że no już w trakcie meczu, tak, progres został poczyniony. Pierwszego seta przegraliśmy dwadzieścia jeden trzynaście, potem przegraliśmy, ale już do piętnastu, tak, czyli dwa punkty było więcej, więc prosta matematyka, moi mili, ale by było, to ja idę za nią. <laughs> Gonimy goszczurę. Halo? Halo? Pani grała z Adamem? O, tutaj goszczur ma cały, zobaczcie, otwiera sobie cały blok wschodni jest jej. Suwałki fundują.
Drewno zabytkowe, nie dotykaj.
Uuu.
Zobaczcie. Patrzcie, patrzcie, tutaj są, to jest muzeum. Goszczur podąża, tutaj sofa, ale kurde, tu obrazów to jest jak, jak mrówków. A tutaj pokój, <laughs> domyślcie się do czego. I, pri, prywatę i stop i baldachim. Nie, ty to masz klasę tutaj, zobacz. Podwójne łóżeczko.
No.
No i tak, moi mili, miks skończony, debel gramy o dziewiętnastej, więc to jeszcze chwilka, bo jest godzina teraz czternasta, już po obiadku najedzeni, więc aż tak nie jesteśmy na siebie wkurzeni. O, o i zobaczcie, zobaczcie, u Oli mamy takie coś. Z G reprezent, wiadomo jak jest. Pyk. Stoi malowbus, pozdrawiamy. O, tutaj. Zaraz ja tam będę. Eee, idą wariaty. Tak, a chcecie ten pozdrowić, bo już Lukasyno jest pozdrowiony, Luki Z. Tak, wszyscy, wszyscy. Więc chcecie pozdrowić kogoś przy okazji?
Widzów, widzów.
Widzów?
Tak.
Eee. osiemnasta trzydzieści, tak, debel. Drink bar, tu zobaczcie.
No właśnie pytałem Sobola.
Drink bar, bo to musi być luźny styl. Chujowizna totalna są te lotki.
Nie.
Ale lotki minimum co dwie zwolnienie, i, a i tak będzie wymiana co wiesz, co dwie akcje, tak czy siak. No dobra, to smacznego. <laughs> Elo. No i tak to jest. Tu wam pokażę, czekaj. O, fajna sprawa, zobaczcie. Tylko nie widziałem nigdzie Legii, ale jesteśmy blisko Krakowa. Uuu, Palestyna nawet, zobacz. Fajna sprawa. Tutaj na górze broń. Wisłę Kraków widziałem, ale to nie dziwne. Krakowie tutaj widzimy. Może nie powinienem tego na głos mówić tutaj, bo to tylko Legiunia. Czekaj, jeszcze poszukam, poszukam co tu, co tu mamy. Real Madryt, Szachtar. Ciekawe kompozycje. Kolory legijne, ale Orlęta Raszy. Już jesteśmy bliżej. Legia nie przejdzie chyba, co? Ale fajny, wystrój fajny. Dobra, idziemy do pokoju. Tu wchodzimy. Drzwiczki, hop. Dzieciaczek, o, od dołu. Góralski dzieciaczek. Piękny was, witamy. Hej, hej. Tutaj kącik hazardowy, tutaj w pokera się gra różne takie obstawy. Korytarz. I zobaczymy, co tam w pokoju robią. I? Ech, robią nudy. Kogo byś chciał pozdrowić? Tak pierwsze co?
Pozdrawiam mamę i tatę.
Tak myślałem. Kolega?
Ja Paulinę.
Paulinę pozdrowisz, no dobra. A ja Steve Jobs, Marian Macarena.
Trener Jerzy Dołhan, pozdrawiam bardzo serdecznie.
Okej, wzór młodzieży.
Trener Dołhan Jerzy, tak to prawda.
Tak jest, tak jest, tak to było. Ty, tam jakiś W P I stoi, Mazda trzy. Ma W P I normalnie blachę? I sobie wykupił już. No ja tak trzeba żyć. Idziesz, mordo? Idziemy zwiedzić sobie halę, ale nie tą w górach, tylko halę sportową. Taki sucharindos.
Ale tu daje czymś.
No jakimś kalafiorem się przyda.
Uuu, dobre evacuation.
Idziemy zobaczyć, co się dzieje, bo gramy dopiero wieczorkiem, więc na razie. Elo. Ale ruch jak na Marszałkowskiej. <laughs> O, są biznesy, no i dobrze.
Może na, na
Dużo się dzieje, dużo się dzieje, moi mili. Ruch lewo, prawo, góra, dół. Aż Sobol zdjął czapkę, bo mu przygrzało trochę.
Ale nie, on prawdopodobnie zostaje.
Jakieś dramy tutaj. Pozdrawiamy, elo.
Przegramy?
Three hours later.
No i godzina za chwilkę osiemnasta, zaraz gramy debla o wejście do turnieju głównego. Sobol, zobaczcie, piękną czapę przywdział. Czerwone mamy wdzianka, już widziałem tam komentarze, się spodobało, że mieliśmy takie same stroje, więc na korcie też trzeba jakoś tam wyglądać. Z czapką grać dziś, ziomuś?
Tak, na hali jest tak zimno, że czapka, szal i rękawiczki to wiesz.
<laughs> No i dobra, więc do zobaczenia, zaraz gramy debla, co zresztą za chwilkę zobaczycie. Na razie, cześć.
Siema.
Trzeba machać ręką. No i gramy, he. No i elo, mecz wygrany. Jutro turniej główny, czyli impreza. Idziemy do Sobola, zobaczymy co powie. No i po meczu. Sobol, szybko komentarz, powiedz co dziś wieczorkiem.
A, tego nie mogę zdradzić.
Ciemne, jasne, co, co wjeżdża?
Ciemne, jasne.
Ciemne, jasne, czyli to, to mamy bohatera z pierwszego y, odcinka.
<laughs>
Poznajecie już tą personę, myślę. O, żółwik. O, pięknie, piękne będzie ujęcie.
Słowo bez dwie murzynki.
Co? Murzynki? No dobra, mecz wygrany, jutro gramy y, turniej główny, do zobaczenia. E, wieczorem też coś pewnie będzie, znaczy na pewno, bo to <laughs> najwięcej się dzieje. Także na razie. No i odpoczynek w pokoju, umyci, odświeżeni, Sobol. Wali gruchę. I zobaczcie tutaj na turniej, to będzie przy okazji zapowiedź kolejnego vloga. Dutch Open, Holandia, Almere, Netherlands, zjeżdżamy. No i mamy ostatnie miejsce kwalifikacji. Tak trzeba żyć, o to chodzi. Jedziemy! <laughs> Jeżeli chcesz dołączyć do naszej badmintonowej rodziny, daj proszę suba. Myślisz, że nie widzę? Tutaj możesz to zrobić. Twoje zdrowie już wypite.